Cześć, słuchajcie, dzisiaj tak króciutko, szybciutko wpadam z pomocą dla wszystkich tych, którzy znajdują się na ficie, na pierwszym etapie i mają ochotę na coś słodkiego, ale nie mają żadnego pomysłu na to, co mogą sobie zjeść, tak? Słuchajcie, tutaj z pomocą przychodzi awokado, słuchajcie, superfoods, świetna sprawa. Co ja z tego zrobię? No słuchajcie, ja z tego zrobię zdrową, domową nutellę. Awokado, gorzkie kakao, najlepiej organic raw, dwie łyżki stevii i parę włoskich orzeszków. Co zrobimy? Słuchajcie, będziemy blendować i łączyć, tak? Najlepiej zacznę od, myślę, stevii. Ona jest i tak już dosyć drobno mielona, aczkolwiek ja chcę, żeby ona była konsystencją zbliżona do cukru pudru. Wtedy będzie naprawdę świetnie się rozprowadzać. Daję radę. Dobra. Mamy naszą stewię. Jest moc. Wsypujemy ją do pojemnika. Myślę, że do miski. Sorry, wsypujemy ją do miski. Myślę, że na drugi ogień pójdą orzechy. Orzechów nie będziemy mielić na całkiem drobno, tak? Zostaną takie kawałki, żeby można było wyczuć orzeszki. Bynajmniej ja tak robię, bo tak lubię, bo tak mi smakuje. Słuchajcie, ja używam orzechów włoskich. Używałam już wielu innych orzechów. Możecie użyć laskowych, możecie użyć migdałów, możecie użyć prażonych pestek słonecznika czy prażonych pestek dyni. Bardzo dobre wychodzi również z wiórkami kokosowymi. Tutaj dowolność jest naprawdę, po prostu macie pole do przepisu szerokie, do popisu. Ja zmielę troszeczkę na mniejsze kawałki te orzechy włoskie. Coś mi się dzisiaj tam nie chcesz słuchać, ale już dajemy radę. Dobra, mamy to. Słuchajcie, mamy to, mamy orzeszki. Ale co robię z tymi orzechami? Słuchajcie, orzechów nie będę wsypywać jeszcze do tej mojej miski, ze względu na to, że zależy mi, żeby najpierw połączyć awokado ze stewią, tak? A jeżeli będę miała w tym już drobinki orzechów, to to łączenie może okazać się troszeczkę trudniejsze. Słuchajcie, bierzemy awokado. Czym kierujemy się wybierając awokado, tak? Nie może być ani miękkie, ani nie może być twarde. Te jest akurat takie dobre. Takiego właśnie będziemy używać. Jak przekroimy to, ono też nadal w środku powinno być zielone. Ono nie powinno być czarne. I to jest właśnie idealne awokado.
Pięknie pachnie, świeżutko. Słuchajcie, taka jeszcze wskazówka. Awokado, jeżeli kupicie awokado i myślicie, że daliście plamę, bo jest twarde, no to słuchajcie, taka wskazówka ode mnie. Co możecie zrobić z awokado? Możecie je oczywiście przechować w towarzystwie jabłek. Awokado w towarzystwie jabłek bardzo pięknie dojrzewa. Czyli jeżeli macie wrażenie, że wasze awokado jest za twarde, a chcielibyście je zjeść jutro, pojutrze, no to słuchajcie, połóżcie je razem z jabłkami. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja nakroję moje awokado w taką kostkę i po prostu wydrążę zawartość łyżką, tak? Jest to o wiele prostszy proces, łatwiej się w ten sposób wydobywa zawartość. Okej. Mamy to. Oczywiście zawsze trochę porozsypuję, bo to ja. Ok. Całe awokado, dwie łyżki stevii, dwie łyżki kakao, parę orzeszków. I słuchajcie, taki krem. Co można zrobić z takim kremem? No oczywiście taki krem można jeść sam. Taki krem świetnie nadaje się jako dodatek do naleśników czy placuszków owsianych, jak najbardziej. Taki krem można na przykład dodać też do babeczek owsianych czy do muffinków. Więc generalnie co dusza zapragnie, tutaj proszę kierujcie się fantazją, naprawdę. Będę musiała chyba troszeczkę pomóc tutaj temu mojemu blenderowi. W tym momencie blender ręczny może się wydać bardziej pomocny. Jeszcze kolejna taka wskazówka, na przykład można dodać kilka kropel z cytryny, tak? Krople z cytryny, soku z cytryny używane są po to, żeby awokado nam nie czarniało. Myślę, że możemy próbować mieszać, żeby awokado nam nie czarniało, słuchajcie. Aczkolwiek w tym przepisie, gdzie i tak będziemy dawali kakao, to tak jakby nie ma to większego znaczenia. Mało tego, Muszę Was zapewnić, że nie postoi Wam to za długo w lodówce, bo po prostu to jest tak dobre, tak pyszne, że <laughs> jeżeli przetrwa na drugi dzień, no to naprawdę ja będę pełna podziwu, tak? Bo jak moje chłopaki wrócą z pracy i z przedszkola i zobaczą, że takie dobroci schowałam w lodówce, no to nie będzie przecież zmiłuj się, tak? Tutaj ten blender nie do końca poradził sobie z tym moim awokado. Wydaje mi się, że użycie Thermomixa byłoby o wiele bardziej rozsądne. Albo blendera ręcznego, ale jest fajne, mięciutkie, więc ja sobie tutaj po prostu rozmieszam tą moją łyżką czy widelcem. Do tego dodam teraz to kakałko i mieszamy. Dużo kakao dałam, żeby było czekoladowe, bo ja uwielbiam takie, jak jest czekoladowe mocno. Jeżeli na przykład macie ochotę dodać jeszcze jakiegoś oleju tutaj, no to ja na przykład mogę Wam polecić olej kokosowy, łyżeczkę. Olej kokosowy naprawdę świetnie się tutaj sprawdzi. Okay. To będę musiała sobie trochę pomóc widelcem tutaj, słuchajcie. Więc ja upoluję widelec i jeszcze trochę rozgniotę to wszystko. Super, ten biceps rośnie, ramiona rosną, jest dobrze, to tak jak na święta robienie pierogów, prawda? <laughs> Ok, mamy to. I jako ostatni element wsypuję tutaj te moje orzechy. Ładnie pachnie, ładnie wygląda, na pewno będzie smaczne. Słuchajcie, jeżeli nie chcecie, żeby było to mega, mega czekoladowe, jeżeli nie zależy Wam na tym efekcie, no to oczywiście dajcie troszeczkę mniej tego kakao, jak najbardziej. Tutaj nie widzę żadnych przeciwwskazań. Tak jak mówię, dajcie też upust swojej fantazji, jeżeli macie ochotę dać tutaj odrobinę wiórków kokosowych czy słonecznika, to też jak najbardziej. Ok, mój krem jest gotowy. Daję go do lodówki, bo on też bardzo, bardzo sympatycznie smakuje właśnie jak jest taki schłodzony. Jeszcze mi teraz przyszła taka myśl do głowy, że ja takiego właśnie kremu używałam również jako polewę do ciasta, tak? Czyli można zrobić zdrowe, zdrowe ciasto owsiane na przykład, z płatków owsianych czy z mąki, ze zdrową polewą. Muszę spróbować. Smakuje rewelacyjnie. Mocno czekoladowe i ja właśnie takie lubię. Słuchajcie, nic prostszego, parę minut roboty, nawet nie. I macie fajny, dobry deserek. Zachęcam Was, wypróbujcie. Ja chyba muszę to schować do lodówki, bo coś mi się wydaje, że za chwilę nic nie zostanie dla moich chłopaków. No ale no w końcu zrobiłam sobie sama. Dobra, kochani, trzymajcie się, ja lecę.